I had no idea my boss was that kind of guy. I mean,
Dobrze, moi drodzy, jesteśmy właśnie w Sleeping Dogs. Yy, może tak, na początek yy, troszkę o, o technikaliach tej gry. Yy, mianowicie, no kurczę, <laughs> widać, że jest to port z konsoli. Yy, po pierwsze, yy, kurczę, włączyłem i mm, mieliśmy tam, wiecie, ustawienia tam początkowe, takie tam badziewia, taki kreator. I już tu mi tak trochę zaśmierdziało konsolą. Yy, nie było ustawień graficznych, były ustawienia dotyczące dopasowania interfejsu do monitora. Dziwna sprawa, rozdzielczość to rozdzielczość chyba, także nie wiem, o co chodzi. Yy, drugą sprawą jest to, że gra działa dzięki temu nawet w miarę szybko, w miarę ładnie. No, jestem teraz na wysokich ustawieniach, na bardzo wysokich już jest mniej niż trzydzieści F P S, a tak mam około czterdzieści i tak dalej. Yy, I nagrywam teraz ładnie w trzydziestu płynnie. I co jeszcze? Yy, że gra bardzo fajnie szybko się wczytuje, wszystko ładnie płynnie działa, także to jest plus. Yy, a minus jest taki, <laughs> yy, jeśli ktoś yy, widział U S K F na fanpage'u, na Facebooku, była taka sprawa, że obraz mu się zrobił cały niebieski, tam nie było ogólnie, tylko niektóre przedmioty by się wyrenderowały i tak jakby tak to wyglądało dziwnie i po prostu nie było ziemi, budynków i tak dalej. Miałem ten sam błąd, po prostu grałem, zmieniłem sobie y, grafikę z bardzo wysokiej na wysoką i gra tak się właśnie zmieniła y, i trzeba było ją w ogóle wyłączyć i włączyć od nowa, bo nic innego chyba by nie pomogło. Także to jest taki już niedo-, taka, takie są niedoróbki. Mm, też widać tutaj momentami, y, że nie, Square Enix nie jest, znaczy oni są wydawcą, ale mm, to studio nie jest y, tak dobre w robieniu sandboxu jak po prostu Rockstar, wiadomo. Oni po prostu z, nie robili chyba wcześniej takich gier po prostu i nie są w tym zbyt dobrzy. Fakt, że to wszystko ładnie działa, wiecie, można ludzi odpychać, tak, yy, po cyckach, ale yy, nie wiem, bardzo fajne jest za to mm, yy, oj, bardzo dobre jest, yy, grafika ogólnie jest bardzo dobra. Jeszcze można ściągnąć sobie fajne teksturki, jakieś tam lepsze tekstury H D z, ze Steama dar-, za darmo. Także też można sobie podnieść jeszcze grafikę, jak ktoś, jak komuś za mało, jak będzie na maksymalnych ładnie chodziła. I bardzo fajnie jest tutaj właśnie oddane miasto, cały ten Hongkong. I bardzo fajne sterowanie, wiecie, jest
Hey, little brother, we work for Winston.
I understand.
fajny parkour, bardzo fajnie zrobiony też.
How can I help?
Trzeba po prostu w odpowiednim momencie biegnąc wciskać spację i tak dalej.
Winston runs this place, and if you don't want trouble, you pay him. Period.
Of course, no problem.
Mamy polskie napisy. <clears throat>
You need anything? Just come ask.
Pięć.
Nic nie trafię. No, no. No i można tak po prostu skakiwać na, na budynki, ale tylko teraz nie możemy, bo mamy misję.
No, this is gonna piss Dog Eyes off.
E, gdzieś tu mój koleś jest.
At some point, Winston and Dog Eyes are gonna clash, man.
O, to ten chyba.
It's going to be epic.
Tak, to ten. Nie wiem, można kogoś ten, że ranny cywil, och no.
Winston versus Dog Eyes. Just like the movies, man.
Ale kombosy są bardzo fajne, coś w stylu Saints Row. Yy, może się wydawać, że to jest po prostu taka zrzynka Saints Row, ale wcale tak nie jest. Jest bardzo fajnie, to jest wszystko rozwiązane i tak dalej.
Do you want to do the talking?
Yy, także,
We're collecting for Winston.
Winston?
co jeszcze miałem powiedzieć, ale nie pamiętam co.
Dog Eyes said he is in charge here.
We're here to clarify that. What, you want to be the guy we use to clear up the confusion?
Może jeszcze o tym, że historia jest pewnie dosyć fajna, jeszcze nie wiem teraz, ale, ale widzę, że są takie dziwne...
I'm not afraid you guys.
Don't be a tough guy.
Takie dziwne... Yy,
I will pay.
takie dziwne, yy, no...
I'm glad I can make you see reason.
Cutscenki, które kończą się tak, jakby coś jeszcze mogło tam być powiedziane.
Take the money. Dog Eye won't be happy.
Nie wiem, czy tak miało być, czy tak jakoś inaczej. Może po prostu zbyt przyzwyczajony do G T A i po prostu tak mi się wydaje, ale, ale można bardzo fajnie lać yy, wszystkich, <laughs> cywili też.
He'll be fine. He'll just have to drink through a straw for a while.
Yy, I bardzo fajne kombosy wpadają naprawdę. Mm, można kogoś nawet z kimś biec na ścianę i takie rzeczy też tam widać trochę niedoróbek w tym, ale ogólnie bardzo fajny, pozytywny efekt, myślę, i mi się podoba.
We work for Winston. We need to discuss business.
Jak widzicie, jest ładnie, płynnie, tak, tak jak powinno być.
Winston? I don't have any business with Winston.
Yy, także to z takich technicznych spraw.
Everyone has business with Winston. You're gonna pay up, you understand?
Go tell Winston to stick a bok choy up his ass.
Jeszcze chwilę sobie tutaj pogramy.
Hey, fellas!
O, będzie akcja, jak widzicie.
These jerks are moving in on your territory. Come on, guys, kick his ass!
Jakoś to była kontra na prawo chyba. Nie wiem, czemu teraz jej nie mam, ale była kontra, bo tam jakiś trening był i była kontra właśnie. O kurde, ale to jest dobre, można wykorzystywać nawet widzicie efekty, e, Boże, efekty, elementy otoczenia, bardzo fajna też sprawa. Po prostu walimy kombosy, jak w Zaklinalu.
What kind of protection is this?
I lecimy z gnojem. Proszę bardzo, witamy spację, lecimy z gnojem na, na, na ścianę na przykład. A jeśli możemy zrobić F i E, wtedy go po prostu wywalamy. Prosto. I odbieramy kaskę. No witam.
So did you have a message for Winston?
He's obviously better than Dog Eyes. Please give him this payment from me.
Tu w ogóle chodzi teraz o to, że nocny market jest... Animacje są widzicie fajne. Nocny market jest bardzo... Jest jakby podziel...
Tutaj nocny market, chciałem coś powiedzieć, chciałem, dobra, najpierw powiem co innego.
Look at that guy. He's beating up that old man. Fine our turf.
Yy, bardzo fajna jest grafika, znaczy odbicia i tak dalej. Bardzo fajny efekt takiego nocnego miasta, bardzo się tak coś podoba.
Wait, come on.
Mm, a teraz ta rzecz, że, o czym, o co teraz chodzi? Market mm, jest podzielony, jakby, znaczy on należy do nas, do, jakby tutaj do, do kogoś, z kim się tutaj sprzymierzyliśmy, ale my jesteśmy ukrytym agentem, ale tak naprawdę i ten, znaczy ten market chcą odebrać, oni się kłócą o ten market z jakimś innym takim kolesiem psiookim. Yy, I yy, teraz właśnie sprzedawców yy, jakby zmuszamy, żeby oni dali kaskę temu, temu, temu z kim my jesteśmy, a nie, o kurde, a nie tym, a nie tym innym, yy, temu drugiemu, tak psiookiemu. Także taki właśnie konflikt, chyba właśnie ten nocny market i mamy, mamy yy, tak pokazać, kto tu rządzi, jakby, że ten market jest yy, nasz. Zastanawiam się, jakie będą kombosy w przyszłości, kiedy jakieś bronie na przykład dostaniemy, to będzie ciekawe. O lol. Co to jest? O kurde.
You go tell Dog Eyes this market belongs to Winston.
No i po co mi ta torba? O lol. Można się tym lać? Nice. <laughs> Ale opuściłem, szkoda.
Why was he beating you?
He was demanding twenty times the normal payment.
Lol.
Maybe he has a drug habit or something.
For a small fee, Winston will make sure you don't have trouble with gangsters.
No to
That sounds very reasonable.
dobrze.
Man, we need to get you outfitted. Over here. People need to know you're one of us. We got an image to maintain.
Jest! Ciuszki! To na pewno bardzo lubicie.
Only the best brand. People gotta know you're successful.
<laughs> Ciuszki, tak jest. Bardzo się zapala się nawet spacja. Się najpierw nadusić i wtedy bardzo szybko pokonamy przeszkody.
Want some clothes?
Ogólnie bardzo fajnie przeportowane sterowanie, czyli wiecie, myszka, klawiatura spokojnie starczą. Hmm, to mi coś tu przycięło, to się wczytuje. Korpus.
These are the latest.
<laughs> Podrobiony t-shirt.
Perfect for you.
Bierzemy.
Come again.
Eee, spodnie. Prosto z getta, lol. <laughs> Dobre, dobre.
Let me ring that up for you.
Dobre teksty, ale tenisówki.
That's perfect for you.
A, tu nie starczy kasy, a tu. Dobrze, element, aby otrzymać pięć procent premii od punktu doświadczenia. Lol. Minimalna reputacja jeden, czyli tego nie możemy założyć, a tutaj? Nie, szafa. Dobra. Kontrol obróć. Aha, robi krok w bok. A fajne, fajne ciuszki, dobra.
Thank you.
Mamy kupione.
Let's get back to Winston.
I lecimy. Przynajmniej nie trzeba łazić głupio do tego marketu biegać, co to jest? Kapliczka zdrowia, no. A, tak, to jest... E, czytałem troszkę sobie. Się patrzy różny włos. To nas uleczy. Można się pomodlić ładnie, a...
O kurde, lol. Ciekawe, czy coś z tego jest, co się, co się drzesz. <laughs> I ten, i są kapliczki i coś chyba jeszcze. Je trzeba właśnie znaleźć, że tam jest sto procent czy coś.
That was awesome, man.
Ale ogólnie tego nie trzeba bardzo szukać, bo podobno to nie jest aż tak poukrywane i da się to w miarę znaleźć.
All this teen, teen, teen is like you were born to do this.
A coś zobaczę w trakcie gry przecież.
You want to tell her what's going on?
Just keeping an eye on things.
Znaczy to nie będzie let's play, wiadomo, tylko tutaj jakieś momenty będę nagrywał, ale...
Yeah? What'd you see?
I tell you what I didn't see. Nothing to be impressed about. I'm watching you, new guy. You fuck up.
What? We're gonna throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off and grow up.
Jackie, you're coming with me.
Ale go pojechał.
We got something to take care of. And you! Don't fuck with me.
No proszę. Już się stawiamy. <laughs> O kurde, co mamy? Dzień policji, gang triady. O, ale jestem głupi. <laughs> Bo waliłem tych, e, waliłem przechodniów i dostawałem minusy do policji. Proponuj pomoc, pomoc, ale się też taki, taki błąd głupi. Że tak tak blokuje.
Can you do me a favor?
Uh, probably, yeah. What is it?
Sorry.
Missus Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet. Can you take this back to the restaurant?
All right.
Ale robota.
You might want to hurry. I heard Dog Eyes are sending reinforcements.
O, Golden Koi tam już byłem raz.
You should probably be gone before they get here.
Tu się nie da wskoczyć, szkoda. Chociaż coś tam się pojawiało, ale... Patrzcie to. <laughs> Się nie da. Na dach można zapierdzielać. Ej, no biegnij, chłopie. Już chciałem chyba biec, nie no, się szkoda.
The new guy around?
Kurczę, troszkę to właśnie zbagowane. Mówię, widzę, że gra jest trochę niedopracowana, ale... O kurde. Tutaj kolego, zapraszam. <laughs> Wyborna epicka gierka, w której można się fajnie naparzać i o to właśnie głównie chodziło. No, nie umniejszam, nie umniejszam też żadnych twórców, ale ta gra jest widocznie niedopracowana momentami, ale przecież ogólna ocena moim zdaniem jest całkiem pozytywna, wysoka, można spokojnie to znaleźć. O kurde, ale jaja. Już teraz ultra, mega, super, wypas, super kombosy, o kurde.
A może jakiś większy dym czy coś będzie? Dzień dobry. No fajnie, fajnie, bardzo fajnie. Dobre. Można każdą ścianę jakby chciał bić. To. Bardzo spoczko. O kurde. To było co najmniej dobre. Ściany, ściany. Wow, to są.
Uh, this is for Susan's lunch.
Thanks.
Suzanny podziałeś na wizji. Okej. Super. Dobra. Co my tu mamy? Misja.
Do you? Are you shitting me?
Nie wiem jeszcze jak duże jest to miasto, ale
So what'd you do?
Nothing, nothing.
porównamy sobie z Liberty City.
I came straight to you. Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
Myślę, że będzie mniejsze.
So get this.
Ciekawe, czy też... Mam nadzieję, że samochodami też można jeździć.
A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business.
Właśnie jestem ciekawy, czy, da, czy się da. Ale chyba się da.
Special K mostly, but other stuff too.
Myślę, że na pewno się da nawet.
I thought, why not?
Na sto, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent się da.
Take a nice little cut for my boys, no problem. But this week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off.
Ale jeszcze do tego nie dotarliśmy.
Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
That hum Gatan is gonna get what's coming in. Right now, I need someone to take care of me.
No to właśnie w nawiasach są, wiecie, po, po japońsku one są przeplatane. Czy po chińsku? Poprzeplatane są te ee, no, zdania i tak dalej. Słowa angielskie z, właśnie z tym chińskim, czy tam jakimś. Gdzie mamy iść? Cholera. Chyba tu mamy wyjść. Tak. Tak, tak, tak. <clears throat> Spytaj Kłana o miejsce pobytu. O, bardzo fajnie. O, widzę, że to jest jutrzenka też z G T A. Wszystko tak samo działa. No, schowaj ten telefon. Kurczę, no, brakuje tutaj... Nie jest to do końca dopracowane. Brakuje mi tu takiego czegoś. Czemu nie mogę, czemu mogę wejść do góry, a nie mogę tak samo zeskoczyć? To w ogóle bez sensu. Teraz mi się skoczył, a nie chciałbym. Tu nie można sobie skoczyć na to. Tu też nie. Zupełnie bez sensu jak dla mnie. Jak tutaj fajnie można iść.
Coming through!
No, idziemy.
Come on! Let me show you around.
Kolejny mission.
I'm looking for Ming. You know where he's at?
Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Tłumaczenie jest, jest automatycznie ze Steama ściągane, jeśli mamy Steama po polsku. To jest bardzo fajnie, w sensie wszystko oczywiście ładnie działa, choć podobno były z tym problemy.
You make it up for me tonight.
Ming, I got a message for you.
Lol. Przeniknął.
You didn't pay Winston, asshole.
Tak. A, to tak. Ale ekstra, wszystko się rozwala, nie? Właśnie czytałem, że spektakularne wyścigi, coś tam, coś tam. Także fajna akcja. Rodem z Saints Row. Shit. Tak.
Coming through!
Dobrze. Dobrze, trzeba dobrze trafiać. To, co się zauważyłem właśnie, to jest to, że myszką mm, obracanie kamery, o kurde, działa strasznie wolno. Nawet mimo tego, że ustawimy sobie czułość w opcjach obrót kamery na maksa, to jeszcze musiałem sobie na myszce o wiele bardziej myszkę podwyższać, żeby mi to się normalnie jakoś obracało. Cholera, muszę go chyba gonić aż do końca, nie mogę się do niej dopaść. Dobrze. O, teraz się udało. Chociaż nie, jakoś tak dziwnie wygląda. O, cham. Zwiał swoich ziomków. O, tepłem się. Pana tutaj się złapali na przykład z jakimiś z wrogami, nie wiem. Z wrogami, o kurde. O, zadziałało. Architektur krajobrazu, czyli pewnie rozwalanie yy, budynków tutaj jest dodatkowo punktowane jakoś. Nie mam pojęcia. Da się jakoś wrzucić tak jak tam wrzuciłem właśnie. Bardzo ładnie rozwaleni. No kurczę, miałem nacisnąć. Dobranoc panu. <laughs> Epickie. O, brąz jakiś. Jakiś achieve, achieve czy coś, nie wiem.
It's one of Winston's guys! Take him out!
Achievement, nie wiem, ale mi się daje.
屌你老母 臭閪啊！Fuck you up!
Aha. Nie wiem, czy to taka... Mm, załóżmy, że są to bardziej ludzie ulicy czy coś, ale... No nie wiem, czy jest tak potrzebna aż taka tutaj, e, no... Wulgarność i tak dalej. Bo tu mnóstwo naprawdę jest. To jest na, na, dialogi są najeżone takimi tekstami, naprawdę. Nie jestem pewien, czy to jest aż tak potrzebne.
Co to jest? Ale łeb cały, lol. O co chodzi? Powinno młody się jakoś szkoda. <laughs> Szkoda. No, albo trzymamy F i on tak ładnie z, yy, znaczy albo trzymamy spację, on tak dobiega z nim, wiecie? Albo ciśnimy S i on, yy, jak stoimy obok, wtedy on tak właśnie wykorzysta ten element. Ale znacznie bardziej efektowne jest dobieganie z kolesiem, też to jest takie mało realistyczne, że gość biegnie wolniej. O kurde. Oby się nabili coraz mniej tej czerwonej. Proszę bardzo. Co to się dzieje? Moi drodzy, to jest hard na hardkorami, proszę bardzo. Haha. O kurde. No, że no nie, dobra. Co słaby jakiś w ogóle? Nie. Jeszcze przeżył. O, to się na tamtą stronę, dobrze. Dobrze. No wiemy, Kongoska. Ciach. Kontra. Ciśniemy gnoja. Nieszkodliwiony, okej.
Dog Eyes gonna kill you!
O kurde.
Fuck Dog Eyes! Winston owns this area. You fuck with us, and you'll regret it.
Okay, okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Oh, fuck.
Policja, no. O, to jest zwiastunie Pitcha. <laughs> Znaczy w tym, w trailerze. Jezus, w intrze. W zwiastunie trailerze. Przecież on jest policjantem pod przykryciem, to czemu
Wei Shen, I'm Inspector Tang.
oni go łapią już drugi raz?
You have quite a rap sheet here. Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee. You know, you don't have to throw your life away like this.
Your concern's really moving. You know, I appreciate that.
Chyba że oni chcą, żeby nikt się nie domyślał, kim on jest.
I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me. Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Inspector, there's been a misunderstanding.
No.
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
I understand that.
I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad. And not only
Tak, ale oni są chyba
Oh, for God's
is it against protocol, it's...
właśnie...
sake, Tang, he's one of us.
Właśnie.
What?
Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei. We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is, hmm?
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
No, no, you don't. Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied. You need to be more careful, Wei. Much more careful. I can't bail you out like this again.
Sir, I...
I don't want to hear it. Just be careful.
Just be careful.
Kurczę, bo nie powiem, jakby powiedzieli wszystkim to. Człowiek gangu. Członek, lol. Przecieram oczy, nie widzę, co jest napisane. Pościg na nocnym targu. Dobra. Mamy raport, mam mieszkanie nowe. Ale wiecie co? To będzie na tyle.
American gangs, Asian ones, don't compare to the Triads.
Eee, no.
Like this fucker.
Ja sobie gram dalej.
You need to be more careful, Wei.
<laughs> I za jakiś czas wrzucę coś jeszcze.
Much more careful.
Tak już będę trochę dalej, będzie jakaś większa rozwałeczka, nie wiem, samochody, pościgi, e, jakieś pistolety, takie sprawy, jakaś ostra naparzanka ogólnie. No i wtedy jeszcze raz się zobaczymy i pewnie jeszcze kilka razy, mam nadzieję, że będę miał czas, żeby coś dla was porzucać. E, także wiecie, trzymajcie się, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście i cześć.